Zawsze to będą się usiąść. Dziękuję bardzo. Znaczy się ręku. Siądź ten mikrofon włącz. sto piętnaście osób odpadło. Hmm? sto piętnaście osób odpadło. No to dziesięć minut około trzystu osób czeka. Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament.
Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament.
Miłosierny Jezu, obecny pośród nas w Najświętszym Sakramencie, w tej godzinie Bożego Miłosierdzia wpatrujemy się w Ciebie, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. W duchu całujemy Twoje przebite gwoźdźmi ręce i stopy. Wielbiamy rany otwartego włócznią serca. Po ranach rozpoznał Cię Tomasz i uwierzył. Powiedział: Pan mój i Bóg mój. I my również, patrząc na rany Twoje, rozważamy tajemnicę Twej bolesnej męki. Rozważamy nieskończone Twoje miłosierdzie. Chcemy w naszej modlitwie, Panie Jezu, zawrzeć dzisiaj wszystkich, którzy szczególnie potrzebują Twojego miłosierdzia. Miłosierny Jezu, który powiedziałeś, że w święto miłosierdzia otwarte są wszystkie upusty, przez które płyną łaski, a w tej godzinie miłosierdzia nie odmówisz duszy niczego, która Cię prosi przez mękę Twoją. Przychodzimy pod Twój krzyż. Przychodzimy z naczyniem ufności, aby błagać o miłosierdzie dla nas i całego świata. W Twoim miłosierdziu zanurzamy Ojca Świętego, biskupów, kapłanów, wszystkie osoby konsekrowane, aby wpatrzeni w Ciebie pochylali się nad każdym człowiekiem. W Twoim miłosierdziu zanurzamy wszystkich ochrzczonych, a szczególnie apostołów Bożego Miłosierdzia, aby w dzisiejszym świecie, świecie, który potrzebuje miłosierdzia, stawali się świadkami Twojej miłości. W Twoim miłosierdziu zanurzamy naszą Ojczyznę. Wszystkich, którzy szukają wspólnego dobra.
W Twoim miłosierdziu zanurzamy ludzi cierpiących i chorych, zwłaszcza tych, którzy zmagają się z koronawirusem, aby z Twojego krzyża czerpali moc i siłę do niesienia swojego krzyża. Panie, w tym trudnym czasie okryj ich swoim miłosierdziem. W Twoim miłosierdziu zanurzamy wszystkich grzeszników świata, aby poznali w Tobie Ojca pełnego miłosierdzia, aby z ufnością zwrócili się do tronu łaski. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas.
Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
o krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Święta Faustyno,
Módl się za nami.
Panie Jezu, zanurzamy siebie, nasze rodziny i prosimy, abyś nam błogosławił.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas.
Co dla zmysłów niepojęte, niech opełni wiara nas.
Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki śpi, a równemu w nim duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali w sobie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Tak jak ogłaszaliśmy, od godziny piętnastej trzydzieści przez dziesięć minut kapłan będzie czekał, aby ci, którzy chcą w tej godzinie łaski przyjąć Komunię Świętą, więc zapraszamy, można podjechać, aby przyjąć Pana Jezusa do swojego serca.